W tej chwili placówki medyczne cały czas dążą w kierunku digitalizacji, zaczynając od obsługi pacjenta poprzez dostęp do portali pacjenta, aż po sam proces leczenia. I u nas zaczęło wszystko się w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, kiedy zauważyliśmy, że mamy tak ogromną ilość połączeń przychodzących na naszej infolinii, a także zauważyliśmy, że ta ilość wizyt nieodwołanych w samej poradni pediatrycznej wynosiła dziesięć procent. No to przyjmijmy sobie koszt konsultacji pediatrycznej, to jest sto złotych i przeliczmy sobie takich konsultacji czterdzieści w jednej poradni w danym miesiącu, ale te ilości oczywiście mogą być zdecydowanie większe w zależności od wielkości placówki. I wtedy właśnie zdecydowaliśmy się na wdrożenie wirtualnej rejestratorki. I co zauważyliśmy, że wtedy samo wdrożenie wirtualnej rejestratorki, która zbierała zamówienia na leki, gdzie pracownik już nie musiał wisieć na telefonie z pacjentem i zbierać niezbędne informacje na temat wypisania recepty, które przekazywał lekarzowi, to już samo to upłynniło przepustowość naszej rejestracji. Rozmowa z takim pacjentem czasami trwała pięć siedem minut, w zależności na ile leków pacjent tą receptę potrzebował, a mając pacjentów z wieloma chorobami współistniejącymi czy pacjentów w wieku podeszłych, tych leków oni mogą przyjmować zdecydowanie więcej. Naszym drugim botem był bot do odwoływania wizyt. Zauważyliśmy, że naszym głównym problemem, że pacjenci nie zgłaszają się na wizyty, był utrudniony kontakt z naszą placówką. Pacjenci nie mogli się skontaktować z naszą rejestracją, wisieli czasami po dwadzieścia trzydzieści minut na telefonie i w pewnym momencie już odpuszczali to działanie. Wiadomo, są różne kanały komunikacji typu S M S, e-mail i pomimo tego, że korzystamy z tej dwustronnej komunikacji z pacjentem, że wysyłamy powiadomienia o odwołaniu wizyty i potwierdzeniu S M S, to nie przynosiło nam takich oczekiwań, które chcieliśmy w tamtym momencie zyskać. To samo wdrożenie wirtualnej rejestratorki, gdzie nie mieliśmy tej integracji systemowej, pozwoliło nam zejść do sześciu procent nieodwołanych wizyt. To już był duży zmniejszenie tej straty. Lekarze nie czuli tej frustracji, że przychodzą do pracy, a kolejny pacjent nie zgłasza się na wizytę. Wtedy, kiedy osiągnęliśmy już te sześć procent wizyt nieodwołanych, zainteresowaliśmy się kolejnym botem do potwierdzania, odwoływania i zmiany terminów. Bot, który kontaktował się z pacjentem w celu potwierdzenia, odwołania lub zmiany terminu, do tej pory robi nam naprawdę bardzo dobrą robotę. Mamy informację od pacjenta, czy będzie na wizycie, czy chce odwołać wizytę lub zmienić termin. Informacje z kontaktu z pacjentem odkładają się w naszym systemie automatycznie. Jeśli pacjent potwierdza wizytę, mamy informację, że został on potwierdzony za pomocą wirtualnej rejestratorki. W przypadku, kiedy pacjent odwoła, automatycznie ta wizyta znika z terminarza lekarza i też mamy informację, że pacjent odwołał i kiedy przede wszystkim odwołał, bo to wszystko dzieje się w czasie rzeczywistym, że odwołał tą wizytę. To wszystko spowodowało, że kontynuujemy cały czas tą współpracę, cały czas chcemy rozwijać tą obsługę naszego pacjenta, żeby miał on jak najlepszy kontakt, a co za tym idzie jakość obsługi pacjenta w naszej placówce.